No kurwa debile. I to jest taka akcja, tutaj jest nie pierwszy raz, bo to kilka razy już tak palili. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej relacji. Dzisiaj króciutki wyskok na Chantry Bridge, połazić trochę za pstrągiem. Dzisiaj jest takie, mamy załamanie pogody troszeczkę, przewala się duży front atmosferyczny. Ciśnienie szaleje, wieje bardzo duży wiatr, zrobiło się mega zimno, dlatego jestem dość mocno upatulony. No i postanowiłem spróbować na takiej pogodzie i zobaczyć, co się będzie działo. Będzie albo kaplica, albo będzie bardzo dobry dzień, bo już kilka razy miałem tak, że właśnie przy takiej pogodzie, gdzie ta pogoda się bardzo szybko zmieniała, drapieżnik był mega aktywny i fajnie pobierał. No, na koniec, jak wrócę do domu, pokażę Wam jeszcze nowy kołowrotek, który mi doszedł, troszeczkę o nim powiem. I być może coś jeszcze jutro dogram, żeby tego materiału troszeczkę, e, troszeczkę wyszło. O ile będą ryby w ogóle. Dobra, biorę wędkę i się biorę za łowienie. Robię stałą trasę po stałych punktach. Ja tutaj to, to miejsce znam na pamięć, ja wiem, że to jest każdy, każdy pojedynczy dołek. Dlatego nie tracę czasu na stanie w jakichś tam miejscach, tylko chodzę od takiego od dołka do dołka i po prostu obławiam miejsc, potencjalne miejsca, gdzie mogą być ryby. Czapla poluje. To jest następna rynienka. Jedna idzie przy brzegu, druga idzie tam po ścianie. Siedzi. Ale to nie jest pstrąg na sto procent. Może być nawet, a nie, kleń. Ładny kleń. O. Chodź, chodź, stanął w nurcie. Kolejny grubaśny kleń. Chyba trzeba będzie go wziąć. O, wypiął się. Bardzo ładnie wypiął się.
I na denaturata wziął. Niestety coś było skrzybane. I to jakaś duża ryba. Najprawdopodobniej kleń. Łuski wielkości paznokcia. Jeśli to był kleń, to był to kleń mniej więcej taki, jak złowiłem przed chwilą. Najgorsze jest to, że w, zabrana ryba w okresie ochronnym. Mam nadzieję, że się ustrzeli tego jątka. Jak widzicie, kłusownictwo to nie tylko problem Polski. W Wielkiej Brytanii też biorą. No najgorsze jest to, jak on się tu zainstaluje, to on wydłubie wszystkie te duże klenie. Tym bardziej, że one biorą. I to może też być odpowiedź na pytanie, yy, dlaczego nie ma pstrągów. Bo są ze, zeżarte. Coś siedzi. O, szczupak. To jest szczupak. I będzie po woblerze. Będzie po woblerze, niestety. Szczupak, a jak? A jakże? Na szczęście malutki. Jacunia. Ale oby jak go ma. O, fajnie się zapiął. Fajnie się zapiął. O, oby się nie obrócił. Oby się nie obrócił. Oczywiście musi się... O, wypiął się elegancko. Od razu nawet go nie dotykam, tylko wypuścimy go.
Kolejna. Trzecia. Trzy blaszki, funkielnówki i spławiczek. Parę ziko do przodu, już się opłaciło przyjść. O, kukurydza. To wszystko jest świeżyzna. O, dwa spławiki. Trzy nawet. Coś tam jest. Tak. Mięso założone, kotwiczka. Żeby zwiększyć wyporność. Żeby zwiększyć wyporność, skleili do siebie trzy spławiki. Tam jakieś połamane jeszcze leżą. No, czyli zainstalował się nowy, nowy kłusol się zainstalował. Crystal Waggler się nadaje jeszcze. No, tu było sklejone coś takiego. Kotwiczka. I na mięcho łowili. Kukurydza. No, trzeba wywalić w cholerę. Crystal Waggler się jeszcze przyda. Jeżeli tyle rzeczy jest znalezionych tutaj, skroba, ślady skrobania, tam blaszki, spławiki, to tu zainstalowała się nowa patologiczna ekipa. A zobaczcie, to jest w centrum miasta. I się nie boją kłusować. A ci z environment ci powiedzą, że oni kontrolują rzeki. Śmiech na sali. Nie zdziwiłbym się, jak tutaj kiedyś się przypnie jakąś siatkę. O, pudełko po tym.
Bardzo szybki unboxing. Właśnie doszedł mi kołowrotek. Jest to daiwa tatula w rozmiarze czterysta, kołowrotek castingowy, kołowrotek z rynku japońskiego. Całość z podatkiem, z cłem, z przesyłką wyniosła mi dwieście pięćdziesiąt funtów.
No i zabieramy się za otwieranie. Wymieniam swojego taniego okrąglaka na coś lepszego i coś solidniejszego. Wybrałem sobie największy model Tatuli. Początkowo planowałem rozmiar trzysta, ale stwierdziłem, że nie ma co się patyczkować i wziąłem największy. Kołowrotek będzie maltretowany pod przynętami tam oscylującymi w granicach dwustu gram. Także to musi być spora maszyna. Tak, Tatula T W czterysta X H L. siedem łożysk. Jest to najszybsza też opcja z Tatul, bo ma przełożenie osiem, jeden do jednego. trzysta trzydzieści pięć gram. jedenaście kilogramów, jedenaście kilogramów drag, czyli hamulec, tak? Aha, i nawój żyłki sto dziewięć centymetrów na jednym obrocie korbki. I zaglądamy do środka. Instrukcja i sam kołowrotek. Coś tu jeszcze jest. Jakieś naklejki. I sam kołowrotek. Uuu. No, kawał maszyny. Jeszcze taka prezentacja z bliska, naprawdę ogromny kołowrotek. Ale już właśnie Daiwa Tatula, niby w miarę wysoki model, ale już w Tajlandii składany. Ciekawe, jak to się przełoży. Jaki jest sens kupować z rynku japońskiego, jeżeli to jest tajlandzki kołowrotek, powiedzcie mi. Teraz trzeba po prostu nawinąć na niego pletkę. Idę, przyniosę, nawinę i pokażę Wam, jak z pletką wygląda na kiju. Pletka nawinięta. Weszło mi tutaj sto trzydzieści pięć metrów plecionki zero trzydzieści pięć. Jest to plecionka Daiwy, Daiwa Tournament, także raczej ona nie jest tutaj jakoś oszukana w grubości. Spokojnie jeszcze by tutaj weszło, także sto pięćdziesiąt metrów na mięciutko tutaj wchodzi.
Yy. Przy nawijaniu kołowrotek pod takim lekkim obciążeniem, bo tą plecionkę się napinałem, także przy takim lekkim obciążeniu kręci się fajnie. No, niemniej nie można tutaj nic takiego powiedzieć szczególnego teraz. Mam mniejszy model Tatuli, chyba już dwa lata go katuję, no i to, to jest jak dla mnie mistrzostwo świata. Zobaczymy, jak będzie z tą. Niestety nie mogę teraz jej potestować za bardzo. I będzie dopiero testowana gdzieś za miesiąc. Najprawdopodobniej, naj, <coughs> najprawdopodobniej dopiero w Szkocji. Mimo tej wielkości w miarę wygodnie się to trzyma. Dobra. Pakuję do pokrowca. Tyle ode mnie.
Na chuj. Dobra, trzeba włosy są. Nie spodziewałem się tego. No ale będę w wodzie, to mogą mnie w pompę pocałować. Niestety Anglia to jest kraj debili. Natężenie debila na metr kwadratowy jest tutaj wyjątkowo wysoki. Stąd takie sytuacje. Dobra. Uła. To od wczoraj spadło. Dużo, bardzo dużo. Co najmniej dziesięć centymetrów, jak nie lepiej. No, zanim zacznę łowić, wymienię sobie przypon, bo tym już trochę połowiłem, było parę zaczepów, nawet Jacka na to miałem ostatnio, także on może być gdzieś przytarty. Tylko szybko, szybko przewiążę sobie fluo. Od razu wam pokażę taki fajny patencik. No, mam portfel na zestawy morskie i tutaj mam powiązane gotowe zestawy, agrafka z krętlikiem przywiązana. W razie spineczki bardzo szybko można się przewiązać. Łączę sobie to węzłem zderzakowym.
Pierwsza ryba, ale już widzę, że to nie jest, to nie jest pstrąg. Skakał, bo to będzie szczupak raczej albo okoń. Jeśli nie skacze, o, idzie już z nurtem. Tak, malutki szczupaczek. Bardzo zajadł. Oj, oj, ale zajadł. Może mi się uda go odzyskać. Cała przynęta w pysku. A. No go, go nie wyciągam. Ale grubas. Jaki napchany. Zobaczcie go. Okrągły. Normalnie okrągły. Wziął przy samym brzegu. Czyli wychodzi na to, że jest tutaj wszystko poza pstrągami. No ależ te glony są śmierdzące. W pierwszym momencie myślałem, że to szczupak pogonił tą przynętę przy samym brzegu. O, teraz znowu było branie. O, jeszcze raz. Są też tutaj małe okonie. Najprawdopodobniej to były okonki. Ciekawe, czy one stoją tutaj w tej rynnie. Ryba? To jest ryba. Z rzutu. Co to jest? Chyba drugi okoń. To raczej nie jest szczupak. Kurwa, co tam, co to strzeliło? Tak, kolejny okoń. Stoją w tej rynnie. Drugi piękny okoń. Nożysz. Ależ pięknie ubarwiony znowu.
Też długa ryba. Duża ryba, tylko nie tak gruby jak tamten. No. Czy będzie paliło i paliło. Muchozole przygotowane. Zobaczcie, jaka to jest sterta drewna. Jakim to ćwierć debilem trzeba być, żeby coś takiego podpalać. Masakra. Następny. Jest napchane tych muchozoli od cholery do środka. Ojoj, zaraz będzie obcinka. Zobaczcie to. Ryba na dziewięćdziesiąt centymetrów. Co najmniej pod nogami mi przepłynął. Dobra, idę stąd, bo mi obetnie gumkę. Nie ma sensu. I tak wygląda u nas to łowienie na rzece. U nas mamy rzekę Jackowo-Kleniową z domieszką trochę pstrąga. Stąd sobie porzucam. Być może tutaj jakaś tu jest ustawiona ryba. Zobaczcie to. Ciepło czuję stąd, a stoję od tego kilkadziesiąt metrów. No kurwa debile. I to jest taka akcja, tutaj jest nie pierwszy raz, bo to kilka razy już tak palili. Próbuję przejść obok tego. Gdzieś dołem, może się uda. Zobaczcie, jak to wygląda. A jak nie, to będę się musiał tutaj jakoś wspinać. Nie chce mi się przechodzić na drugą stronę. O, tu już się górka pali. Elegancko. No nie przejdę tam. Chociaż może to samego szybko biegusiem. Da radę może. Da radę.
Tak nagrzane. Koniec na dzisiaj. Chyba tutaj przyjdę dopiero po otworzeniu sezonu. Nie widzę za bardzo sensu łowienia tutaj na tyle wyjść. Nie trafiłem nawet jednego pstrąga. Także albo już naprawdę ta populacja jest tak zdziesiątkowana, ewentualnie gdzieś są ustawione i nie żerują. No. Do momentu, w którym ktoś nie połowi pstrągów, nie będę przychodził na rzekę. No to już nawet ja sam zaczynam odbierać tak takie trochę kłusownictwo. Jeżeli na tyle złowionych ryb wszelkiego gatunku, bo i klenie, okonie, szczupaki, nie wyszedł nawet jeden pstrąg, no to jest coś nie tak. Jeżeli pójdę na rzekę, to pojadę sobie na inny wir. Tutaj u nas na te bystrzynki nie ma sensu, będę musiał sobie inną rozrywkę jakąś znaleźć pod domem. Najprawdopodobniej jeziorka będę szlifował, może feterek? Zobaczę. No, także ode mnie tyle. Dzięki za uwagę. Dzięki za poświęcony czas na oglądanie. Zachęcam do subskrypcji kanału, do polubienia filmu i do zobaczenia na następnej relacji. Cześć.